Pani przedszkolanka po całym dniu w przedszkolu takiego Jasia musi wysłać do domu. Co ona musi zrobić? Musi go ubrać. A to ciężka robota ubrać dziecko. A takie zimowe buty do kolana na tą wielką nogę to ciężka robota. Ona go ubiera, tak się rozpoczyna. Jeden butek ubrała, drugi butek w las. Otarła pod czoło, a ten mały Jasio mówi: proszę pani, ale pani mi źle ubrała, bo prawy na lewy, a lewy na prawy. Pani lekko poddenerwowana, ale musi go do domu wysłać. No to zaś mu te butki zdejmuje. Jeden butek zdjęła, drugi butek z las. Otarła pod czoła i patrzy, aby dobrze ubrać. Prawy na prawą ubrała, lewy na lewą ubrała. Otarła pod czoła, a ten mały Jasio mówi: proszę pani, ale to nie są moje buciki. Pani lekko poddenerwowana, ale musi go do domu wysłać. No to zaś mu te butiki ubiera. Jeden butek ubrała, drugi butek ubrała. Otarła pod czoło, a ten mały Jasio mówi: proszę pani, to są buciki mojego braciszka. Pani bardzo poddenerwowana, ale musi go do domu wysłać.
Jeden butek ubrała.
Jeden botek ubrała, drugi botek w las. Otarła pod czoło, a ten mały Jasio mówi. <clears throat> Pani mówi: Jasiu, idź już do domu. A on: gdzie masz rękawiczki? Ona mówi, on mówi: w bucikach schowałem, proszę pani.